Widzowie, wszedłem na palionowo i ukazał się tutaj portal. Zobaczcie na ten portal. To wygląda mi jak portal Xa. To wygląda mi jak portal Xa w ogóle. Patrzcie, on jest zrobiony tak, że po tamtej stronie znajduje się ten uśmieszek. To musi być portal Xa i jest napisane wejdź. Tutaj niby tutaj coś było, nie wiem co w sumie, dam tu dynię. Dam tu dynię, ale tyle. Nie wiem co to było, może jak się pokręcę tym. No nie, nic to nie daje. Widzowie, muszę chyba wejść do tego portalu, ale ja nie wiem, czy to jest jakiś najlepszy pomysł. Jak nie, i najwyżej pójdę też do hejtera, bo wiem, że hejter jest na serwerze i spróbuję z nim porozmawiać na ten temat. On będzie wiedział raczej, co z tym zrobić. Nie! Nie mam fajerwerek, to są jakieś jaja. Dobra, będę musiał wejść górą, ale to nie jest problem, bo ja mam w sumie blisko do hejtera. Gorzej jakbym miał naprawdę daleko, ale ja mam blisko. Hejterinio, hejter! Dobra, czekajcie, wchodzę sobie. O Jezu, on ma tą górkę, jak ja nienawidzę wchodzić pod góry, jeszcze jakby był na niej śnieg, jak teraz. To by było w porządku, ale nie ma i nie jest w porządku, boję się takich portali, bo może coś tam być niebezpiecznego. I on pewnie sobie śpi. O, nie śpi. Co ty robisz? Medytujesz? Debilu?
Co? Nie, zastanawiałem się nad sensem życia.
Jajco. I co? Znalazłeś ten sens?
No nie znalazłem właśnie, no to mam problemy z tym.
Co to jest za książka?
Nie wiem, co powinienem robić.
Dawaj to.
Co?
Książkę.
Jaką?
Tą, co masz w ekwipunku.
A co to za książka?
Nie wiem.
Nie, nie chcę ci jej dać.
No dobra. Słuchaj. X znowu odwala jakieś dziwne rzeczy.
Jak to?
No, jest normalnie X. Pod moim domkiem znajduje się portal i jest napisane, że mam do niego wejść.
Co? Jak portal? Gdzie?
Chodź, chodź szybko, chodź szybko. Pokażę ci go.
Gdzie mamy?
To jest po prostu jakaś masakra, zobacz na to.
Poka mi. Ujujujujujuju. Gdzie? Tam? Ej, a co? A co to jest? No zwykły portal do Netheru.
Jaskinia.
Wejdź.
No, to nie jest chyba portal do Netheru, skoro X go postawił.
Ej, ale to jest jakiś ten, pumpkin. To jest pumpkin.
To ja go dałem tu.
Dynia to jest znaczy. Ej, oj, nie chciałem.
Ej! Napraw! Ej!
Co? Nie, no dobra. Nie będę ci sera robił saty. Wchodzimy, ale po co? W sumie.
No nie wiem, a to ty chcesz wejść ze mną. Okej.
No nie wiem w sumie, no tak myślałem, że po co mnie tu zaprowadziłeś, nie? Boisz się po prostu.
No bo chciałem ci no bo troszkę się boję.
No, <laughs> no bo to o tym to ja wiem, człowieku.
A ty byś się nie bał? A co jak wrócimy do świata Xa?
Jak wrócimy do świata Xa?
No wrócimy do świata Xa.
No powiem tak, no mi się tam podobało, nie?
Tak? Smerfka ci się tam podobał?
Wiesz, ja mogę tam wracać.
Tak, oj, nie, nie, no mi się tam podobało, serio. Mój dom, po prostu przywiązałem się do niego i mógłbym tam wrócić.
Dobra, dobra, wchodźmy.
Dobra, dawaj.
Najwyżej coś się stanie. Raz, dwa, trzy! Wow! Co jest, stary?
Ej, many! Nie wiem.
Czy to są... Ej, ej, co jest?
<laughs> Ej, to są lucky bloki, człowieku. Pa.
Znowu... Ej! Co to jest?
Jaki dziwny lucky block, ty.
Jakieś...
Ej, ale dziwny.
One zginą. Nie, zginęli!
Ej, no wszystkie.
Ej, czyli on nas zabrał po prostu jakby tutaj.
No.
Ale chłop.
Nie, no, nie wyrobię zaraz.
Nie, ja po prostu w to nie wierzę.
Dobra, to się chyba... O.
O, zbroja!
No itemy. Nie, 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 nie.
Pokonam cię!
Czemu ja użyłem perły?
Pokonam cię! Co ty zrobiłeś? Ty...
Perły użyłem. Ale jestem debil.
<laughs> Ale żeś zrobił.
O.
Oj, co jest?
Ej, dobra. O, typie. Pa.
Wow!
Co ty masz? Patrz.
Dostałem życzenie!
Ty, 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 ty. Ty, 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 ty.
Ale jajca.
Ty, ty, o, dobra.
Czekajcie.
Kilo krozu. Nie, nie. Ej, wszystko wybuchnie, patrz. O.
Ej! Zniszczyłeś mojego bacona, ty debilu!
Ej, ej, całego.
Nie, no ty jesteś niemożliwy, hejter.
A! O, mam itemy, many, dawaj się nawalamy.
Dlaczego to mi zniszczyło nawet bedrocka? Jaki to ma sens?
Ej.
O nie, o nie!
Ej, właśnie ja tego nie No nie.
Spadłeś.
No po prostu.
<laughs> Ale ty...
Nie no. Ej, mam tego, Withera ci zaraz zrespię.
Nie, nie, masz serio?
<laughs> Znaczy mam głowę jedną dopiero.
Nie, nie resu.
O! O, o, o! Co tu jest? Pająka, delfina.
O nie, ghost.
O!
Ała!
Masz! <laughs> Ale debil.
Dobra, zabiłem go. O, ale dostałem.
Fantom. Dobra, trzymaj tutaj chłopaka. O, i takiego chłopaka.
Bob mnie zabił.
O, villager.
To są jaja.
Ej, masz diaks! Jakie on ma rzeczy? Potrzebuję diaksów. Jak najszybciej. Nie!
Ej!
Nie! Ale debil.
Jak ty mnie zepchnąłeś jednym hitem? To jest niemożliwe!
Ej, nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. Jest, dobra. To jest twój koniec. To jest twój koniec, bo ja w tym momencie ja mam strzały i patrz to.
Co? To jest twój koniec.
Pa jesteś.
Dobra, ja mam itemy. Ej, uważaj!
Siu!
A ja też mam... Zginąłeś!
No nie, no, ale pa to, pa jaki ja mam łuk. Pa.
A ja też potrzebuję łuku.
Ciu. Ja mam kuszę taką mocarną.
Nie, zginę. Dobra, zginął, zginął.
Pa.
Nie, zostaw mnie, zostaw mnie!
Ciu.
Nie możesz mnie bić.
<laughs> Nie. Ej, dobra, potki. Potki, potki, potki. O, łuk też mam, fajnie.
Dobra. Mam cały ten. Dobra, daj mi łuk.
Co, wal się.
Daj łuk. A tak, a takiego łuku to ja nawet...
Nie no, masz, dobra. Ej, o!
A takiego łuku to ja nawet nie chcę.
Zleciał.
Jezus.
Jak nie?
Nie, nie, nie.
Pa.
Nie, nic nie widzę. Ty też?
Zgasł świat. Nie wiem. Ej, debile!
Ej, ty też nic nie widzisz? Ej, to X! To X, na pewno to X!
Jak X?
Nie, ała, ała, ała!
Jak X? Jak X? Ej!
Wolf? Ale mam ten. Dobra.
Ej, czemu on chodzi, ten villager? Co mu się wydarzyło? On normalnie coś się z nim stało.
Ej, ja nic nie widzę, hejter.
Dobra. Ja też nie, ja też nie.
I nie mogę chodzić. Ledwo co w ogóle. O, dobra.
Dobra.
O, dobra.
O. Nie!
Zginąłeś!
No niestety.
Jaki typ.
Ale dobra, mam perły. Pyk.
Dobra.
Perłami będę w sekundę.
A masz. Haha.
Co ty robisz? Co ty robisz? No nie rób.
Haha.
Fuj! Shulkera mi zrespił, ca buc. A, co to jest? O. O!
Nie!
Jest!
Nie, lawa, co się dzieje?
Jest! Jest!
Najgorzej na świecie.
Mam ten łuk.
Jaki masz ten łuk, co daje szczęście?
Dobra. Tak, ten lepszy.
Nie, no on jest za mocny.
O, człowieku. Człowieku, mam ten łuk i kuszę do tego. Pa.
O nie.
No, kurde, no shulker.
Haha, wiedziałem, żeby ci to dać. Zabiłeś shulkera?
Dobra. Ja ci zabiłem go w sekundę. Ej, ty masz drugiego w ogóle. Nie da się go...
Jak drugiego?
Patrz. Ty gnoju.
Jak zabić shulkera? O, dobra, zginął.
Nie da się.
Ała!
Zginąłem. Znaczy on zginął, bo go zabiłem. Ej, no nie. Ej, to są diaksy, nie? Co tu się wydarzyło?
Weź odpal ten.
No nie mogę. A, tutaj, czekaj.
Gdzie to? Właśnie nie ma.
To jak to się odpala, człowieku?
Tutaj jest przecież!
A, co teraz?
Uważaj, bo to może być TNT! O nie, nie było, nie było.
Tak? To nie diaksy były, a tam był ten OP villager. On by mi się opłacił.
Ej! Chciałeś mnie zabić, chciałeś mnie zabić!
Co za debil. Chciałem cię zniszczyć.
No wiem, że chciałeś.
O. Bym cię zniszczył, jakbym mógł, ale dobra. Uuu, jak... Szybko, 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 szybko.
Muszę zjeść, muszę zjeść.
Dobra. Ej, kolejny łuk tu jest.
Jak kolejny łuk? Hero Potion.
No leży.
<gasps> Ale pota, ale pota!
Czemu mnie? Debilu! Ej, tu patrz co tu leży, patrz co tu leży, ja muszę wszystko wziąć.
Nie! Wyrzuciłem strzały!
Nie, ja też teraz, ale jestem debil.
Łuk! Mam łuk! A ja wyrzuciłem przez przypadek strzały!
O nie, ja to samo, ja to samo.
Nie!
Ale nie wierzę w to.
Najgorzej! Dobra.
Dobra, może tu będą w tym. Nie, tu nie ma. Kurde, ten creeper to posrany.
Ała! Nie, to był najgorszy creeper, jaki może tylko być. Ej, czemu ty te rzucasz?
Ty, ale ja...
Ja też te rzucę.
Ciekawe, co X-u ma zaplanowane, bo ja nie wiem, czemu on nam tak zrobił, że nam nas tutaj wysłał w ogóle.
Może żebyśmy się skłócili.
Kurde, co debil. No nie wiem, się nie skłócimy, bo my to robimy. O, strzały, strzały, strzały. Dawaj mnie to. Jest.
Dawaj mi strzały.
Daj sam.
Co ty robisz?
Ała, ej! Pomóż mi!
Ała! No ale jak zginąłem, bo mi we mnie strzeliłeś.
<laughs>
Chyba. <laughs> Jak mi się wydaje.
Ej, nie, ja nie strzelałem, ale pa, normalnie mi zbudował jakąś zabudowę. Dobra, to dostałem. Ej, villager znowu OP.
Villager?
Kurde, no nie ma diaksów na to.
O!
Ej, co jest?
Uuu.
Ale jajca.
Co?
Nic, nic.
Głupia.
O, dobra, patrz co mam.
Co? Nie! Kurde, debilu!
<laughs>
Dobra. Dobra, zabijam wszystkich tych moim łukiem.
Co tu się... Nie, tu jest ten creeper, tu jest ten creeper!
Nie! Ginę, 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 ginę.
Zginąłeś!
No, dobra. Nie, znowu.
Wszystkim, co się dało.
Kurde, miałem trzeci raz już w taki sposób. Dobra.
Ale jajca, dobra, ty. O to!
Dobra.
Dobra, rzucam ten, perłę.
Jajca to będą zaraz, jak cię dogonię, pa.
O, rzucam. Ta, dogonisz.
Lecę tam.
Nie!
Ta szybko.
Nie!
Co nie?
Udało się. O, ale fart.
Nie, no, co to ma być?
Tego nie potrzebuję, to w sumie się przyda. Tylko jak ja teraz mam stąd wyjść?
Aha.
O nie, ja nawet nie mam kilofa, muszę to zniszczyć i się te...
Ja miałem...
Co miałeś?
To samo miałem, co ty, to samo. Tego się nie da zrobić, to jest najgorsza pułapka.
Da się! Da się, bo musisz tylko tam na górę se postawić.
Tak? To co ty gadasz?
No, jakiś blok, widzisz, żeby cię zamurował.
A to nie! A to ja nie wiedziałem takich lifehacków.
Ale patrz na to, ja chyba wolałem zginąć, bo zobacz, ile ja rozwalam jedną kratę. O, pomogłeś mi!
Miło, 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 miło.
Bo wybuchło.
Fajnie.
Dobra, udało się, ale fart. Dzięki, hejterinia.
Ale kupa, no. Zginę trzeci raz, no zginę trzeci raz, no.
A, muszę to usunąć.
Lawa mnie zabija.
Znowu mam pełno itemów! I znowu wywaliłem strzały! O nie, TNT.
<laughs> Dobra, ja tam lecę, proszę.
TNT!
Dobra, nie chce mi się żyć. O, jest.
Dobra, mam to.
Nie!
Dobra, jedzenie też. Dobra, zjem sobie.
No, dobra, ja się zostaję Yeti, ja tam nie dojdę.
Jak nie dojdziesz? Czemu?
Rzucam te perły i mnie zabijają ciągle.
O, udało się.
O.
Make a wish.
Tak? A ja nie mogę, ja nie mogę.
Dobra. O nie! Zginę!
Jak? O, dobra, jest!
Dobra.
Teraz się doganiam, patrz, teraz się nadganiam dopiero, człowieku.
Dobra, udało się.
O. Tyk. Proszę.
Ej, no nie mogę stąd wyjść. Dajcie mi kilo.
Nie, wypadaj z tych głupich królików. O, dobra, łatwo.
O nie.
Łatwo money. Nie! No jak to się dzieje? Powiedz mi, że ja ginę w 3 sekundy, no.
A czemu ty cały czas giniesz?
Nie wiem, nie wiem, bo ja mam jakąś porąbanego Lucky Blocka, no.
No.
Najgorszy mam zestaw. Mi dałeś. O!
Dobra. O nie. O, ale zginąłem. Ale to był niefart po prostu. Dobra, idę tam.
Proszę, proszę.
Wiesz, że ja już prawie kończę ten. O nie! Tepłem się perłą na dół!
No właśnie wiem, a ja nie mogę cię dogonić, bo nie potrafię.
Nie! Tepłem się perłą na dół! Ale nie fart i teraz muszę się kilnąć.
Ja. Ja miałem tą samą sytuację.
Masakra.
O.
Dobra. O, co ty tam robisz?
O nie.
To moje miejsce.
Gonię. No bo ja przeszedłem, bo ja nie mogę przez twój przejść.
Dobra. O!
Kurde no. No ja tego nie wygram, nie ma opcji.
Jak nie wygrasz?
Dobra, niszczę.
Dobra.
One is lucky, one nie. Dobra, ja tego nie ustawiam nawet. Cyk.
Ech.
Mam to.
Dobra, to walić.
O nie, lag jest!
Nie, tepło mnie. Ty głupie.
Tak, bo lag był, lag był, lag był. Hero Villager, co ty masz?
Dobra.
<gasps> Ale i ty. Kurde, ale nie mam chyba muni, żeby coś dać. Mam jak... Nie mam, nie mam. Niestety. Zginął! Hejter, co ty robisz? Ja już kończę!
Ja już lecę, już lecę, już biegnę. O. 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 Szybko. Szybko.
Dobra, zabiję ją.
Szybko, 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 szybko.
Co jest?
Kończy.
Czemu ty mnie wysadziłeś, ty nędzy, no?
Kurde no. Ja nie chciałem. Ja nie chciałem. Ja już biegnę, pa.
Ej, ja w ogóle zauważyłem, ty masz strasznie słabe lucky bloki. Ty cały czas wybuchasz.
No ja mam takie lucky bloki, człowieku, co to jest, nie? No patrz, jak mi dobrało w ogóle, no nie da się nic zrobić, człowieku.
No nie, akurat tutaj...
No Chiny znowu mnie zabił jakiś frajer.
Akurat tutaj ci współczuję, bo naprawdę masz tragiczne lucky bloki.
Naprawdę, naprawdę.
Nie wiem, czy da się mieć gorsze, nie?
Dobra.
Jeszcze zginąłeś przez Horsemana.
Nie da się, pa. <laughs> No.
Dobra, ja też tu ustawiam spawn pointa, bo naprawdę tu się nie da. Nie, no to są jakieś jaja!
Nie da się, no nie da się, człowieku, przejść.
Znowu zginąłem, no!
Ja. Ej. Proszę, proszę.
A najgorzej, że tu jest... Dobra.
Co?
Mam nadzieję, że zginę, widzowie.
Creeper, który normalnie... No co on robi ten creeper?
Dobra, udało się.
No zabija mnie w sekundę, nie?
Nie! Ej! Ja mam spawn pointa tam, gdzie zobacz! Ja mam spawn pointa tam, gdzie nie ma bloków!
Gdzie? Ty sobie jajca robisz chyba.
Tak, muszę wejść po bloku tej wody, nie!
<laughs> Co za głupek.
Dobra.
Ej, dobra. Dobra, <laughs> co to ma być? Nie no, ty jesteś jakiś yeti. Co to jest, no?
Ja już wchodzę. To nie jest moja wina, to X to wymyślił.
Ja rozwalam jednego bloka i mnie nie ma.
Dobra, tutaj ustawiam. Okej, teraz będzie już git. Ja nie mogę.
Aha.
Ej, ten creeper.
To mnie zabiło. To mnie zabiło, powiesz mi.
Ten creeper, to ten creeper cię zabił.
Na pewno, no. Ty mnie zabijesz mieczem pewnie, albo jakimś wybuchem.
Nie, nie zabiłem cię, przysięgam. To ten creeper cię zabił.
Nie, ja tych bloków to ja się nie zbliżam nawet. Ej, dobra!
Dobra, kończę.
Ja tam nie mam jak dojść.
Nie, ja już kończę! Szybko!
Ja nie mam jak doskoczyć, człowieku.
Hejter, muszę to jak najszybciej skończyć. Cyk, cyk, cyk.
Nie doskoczę tam, nie doskoczę tam.
O nie, killer bunny, killer bunny! Nic nie widzę. Ej, co jest?
Dobra, tutaj cyk.
Dobra. Idę. Nic nie widzę. Ile to jeszcze będę miał sekund? 15 sekund aż? Nie!
No kurde, no.
Tragedia. Szybko. One is lucky, one nie. O nie. Dobra, jestem! Skończyłem!
Tak? No nie, no i przegrałem, tak? No kurde.
No, ale możemy się jeszcze na koniec pobić.
To dawaj, dawaj. Ale ja w sumie nie mam miecza. Nie, wywalaj, wywalaj, głupi zombiak, kurde.
O, ale pota. Dobra, dawaj, dawaj, no chodź.
Dobra, dawaj, idziemy. Idziemy, idziemy.
No ja czekam. A masz zbroję chociaż jakąś?
Czekaj, biegnę, biegnę, biegnę. Mam.
Dobra, to dawaj, ja tu jestem.
Dobra, tutaj blisko, blisko.
Gdzie ty jesteś?
Widzisz mnie?
No, nie. Gdzie ty?
No jak nie?
Ja jestem na końcu. A ty?
No i- Nie, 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 nie.
A co, ty jesteś na początku?
Nie, nie, nie. Ja szedłem na początek. Boże, czy ty to widzisz?
<laughs> A ja jestem na samym końcu.
Dawaj w moją stronę, dawaj. Dawaj w moją stronę.
<coughs> Idę.
<laughs> Ej, a, widzę cię, widzę cię, widzę cię, ty kurde. O nie.
Ja też cię widzę. A ty nie masz żadnej zbroi, jak ty chcesz wygrać?
Dobra. Ale po co mi zbroja, typie?
O nie, ty oszuście.
Dawaj. Aha. Ej. Nie. Kurde no.
<laughs> Zginąłem.
No i przegrałem, no.
Ej, dobra, a jak my teraz wrócimy na palionowo?
Nie miałem itemu.